O.
Cześć, z strony Karton J P ze mną jest.
Przekala wszystkim.
A zmienił troszeczkę łóżeczka. Ej, nie mamy tutaj checkpointa.
Dlatego mówię, żeby nie robić tych drabinek.
Ej. Nie oszukuj. No dobra, oszukujemy. Bo te drabiny są za trudne dla nas.
No. Ja, ja bo tego nigdy nie przeszedł. O już.
O, przeszłeś. Ja bym to prze... No co ty... Co ty robisz?
Wyłączyłem.
Co ty robiłeś tam?
Bo ja tu chciałem się zrobić, żebyśmy nie spadli, a ty akurat biegłeś.
Nie biegłem, tylko chodziłem. A po drugie, dlaczego oszukujesz?
No to we... Weszłeś mi pod celownik.
A ty budujesz coś, czego nie, mi- nie mieliśmy.
Wiem, ale ja tego nie będę przechodzić. To jest za trudne. Ja, ja, nie, ja, ja odpadam.
Dobra, jebać ten. Robimy tylko parkour na kreatywie.
Żyjesz? Gdzie jesteś?
No żyję, żyję, lecę do góry.
Nieprawda, nie widzę cię.
Lecę do góry. Że masz śliski teren, distance to nie moja wina.
No, mam, mam duży i tak cię nie widzę.
Gdzie ja jestem? Ojeny, ja na samym dole byłem. Dopiero, ojeny. Poza, poza mapą byłem.
Widzę cię, jesteś już blisko.
Poza mapą byłem.
Dobra, chodź na górę. Przechodzimy do kreatywie?
Jo.
Ale ej, jak my mielibyśmy to zrobić?
To jest proste. Dawaj to zrobię, odsuń się, odsuń się.
No jak? No.
Robisz tak.
Ach, to.
Czekaj, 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 tylko mi nie dawaj pod nogi. A to tak mam zrobić. Okej. Co?
Co?
Bug na mapie, tego się nie da przejść na moim poziomie. No co ty robisz? Tam się tego nie dało przejść już.
No to jeśli nie, to nie. Nie zaraz to przejść.
No to-
Eh. Eh.
No odsuń się!
Ty się odsuń, ja idę.
No ty się odsuń! Byłem pierwszy. Ty przejdziesz za mną. No.
Jej, udało mi się przejść.
Dobra. Kolejny checkpoint, już nam nie potrzebny. O Jezu.
Wola Boga, o co z tym chodzi? O co w tym chodzi?
Mm.
Musimy to otworzyć.
Mm.
Papa Direl.
Musimy, musimy tutaj wejść.
Papa Shake.
Dobra, ja, ja wiem jak zrobić, patrz. Tak. Niech to. Kliknij tam ten guzik, co jest z boku.
No kurde. Trzeba być na półpłytce nacisnąć ten guzik.
No.
A poczekaj na mnie!
Uuu.
A nie, tak sobie od razu lecisz.
Tu coś, tu coś bardzo fajnego. U, I tu musisz na podstawie na speeda robić, jeszcze z, ze sprintem. Ui, ui, ui.
Aha, dobra.
U, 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 u.
Dobra.
Ej, co tu się dzieje? Nie! Uważaj tutaj.
Ej, no zaczynaj od nowa, tak?
Aha, dobra. Spadłaś? Jak ty to przeżyłaś?
No nie!
No i teraz od nowa zaczynasz.
No zaczynam od nowa. Kurde, Mati mnie zaprasza i będę musiał go zbanować. Jak każdego.
Właśnie, kiedy mi dasz te... Właśnie, kiedy mi dasz tego bana? Znaczy tego admina?
Jakiego admina?
No tego administratora.
Na live'ach?
No. No.
No może kiedyś.
Przeszłem. A co to jest? Skok wiary!
Tam.
Jest.
Ja też przeszłem.
Co to jest za miejsce? Tutaj trzeba było wyżej? Ej, tu jest jakiś dziwny pokój bez niczego. Już nic więcej nie ma. My chyba przeszliśmy właśnie mapę.
Co ty gadasz?
No chodź. No i tu jest pokój bez niczego.
Tutaj na dole po co jest ta dziura, co?
Ja to zrobiłem.
Aha. Fajnie, że poinformujesz.
<laughs>
Dobra. To dzisiejszy długi parkour. Yy...
Był taki dosyć nudnawy, ale jutro może lepszy.
<laughs>
Albo pojutrze, albo, albo dopiero jak będzie nowy telefon.
Co? No chyba w środę go sobie kupię.
A za ile?
pięćset pięćdziesiąt złotych do negocjacji. A nowy kosztuje dziewięćset złotych.
Mhm.
Ten co jak...
To nieźle.
No tak.
Dobra, no to trzymajcie się na razie i cześć, co nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Wiesz, ile będę musiał gdzieś tak wydać na mm, paliwo, żeby tam dojechać?
Ile?
dwadzieścia złotych. Dobra.
A co, ty musisz tam pojechać do tego typu?
No tak. No to lajkujcie, subskrybujcie. I kto mnie nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje, bo wtedy będzie wiedział, kiedy są moje filmy na bieżąco. A tak naprawdę to teraz pierdolę bez sensu. I cześć.
Nara.
I Papa Szek was żegna. Cześć.